Zadanie 22. Wyznacz wartość liczby pierwiastek kwadratowy z wyrażenia 6 odjąć 6 pierwiastków kwadratowych z 6 do potęgi drugiej. No i tutaj w oparciu o ten wzór od razu możemy zapisać, że to wyrażenie to jest dokładnie to samo, co pierwiastek, co wyrażenie, co wartość bezwzględna z wyrażenia 6 odjąć 6 pierwiastków kwadratowych z 6. No i teraz ta liczba, to całe wyrażenie, które znajduje się wewnątrz wartości bezwzględnej, jest liczbą mniejszą od zera. No i teraz po czym ja to wnoszę? Jak to widzę, że ta liczba, cała ta różnica jest mniejsza od zera? Popatrzmy. Pierwiastek kwadratowy z 6 w przybliżeniu jest równy 2,24, czy w zasadzie możemy też zapisać, że 25 setnych. W związku z powyższym, skoro tutaj mamy 6 odjąć, 6 pierwiastków kwadratowych z 6, to w przybliżeniu możemy zapisać, że to jest dokładnie to samo, co 6 odjąć 6 razy 2,25. Oznacza to, że tutaj będziemy mieli 6 odjąć, no i 6 razy 2,25 to jest 13, oczywiście w przybliżeniu 13,5. I 6 odjąć 13,5 to dalej w przybliżeniu będzie, no właśnie, już nie plus, tylko oczywiście minus 7,5. No to skoro ta wartość w przybliżeniu widzimy, że ewidentnie jest mniejsza od zera, to znaczy, że no w ogóle całe to wyrażenie jest mniejsze od zera. I teraz popatrzmy na wartość bezwzględną. Jeżeli to, co stoi w wartości bezwzględnej, popatrzmy tutaj, jest mniejsze od zera, to znaczy, że po ściągnięciu symbolu wartości bezwzględnej my musimy zmienić znak na przeciwny. I teraz, żeby się nie pomylić, to ja wyrażenie, które znajduje się wewnątrz wartości bezwzględnej bez zmian, przepisuję w nawiasie, a przed nawiasem stawiam minus. No i teraz jak ściągniemy sobie nawias, no to uzyskamy minus 6 plus 6 pierwiastków kwadratowych z 6. Czyli wartość tego wyrażenia, wartość tej liczby jest równa minus 6 plus 6 pierwiastków kwadratowych z 6.